W przeddzień Międzynarodowego Dnia Kobiet Dom Kultury w Sędziszowie Małopolskim wypełnił się niezwykłą energią i radością. Na zaproszenie władz gminy do wspólnego świętowania przybyły liderki życia społecznego, przedstawicielki organizacji, instytucji oraz aktywne mieszkanki gminy. Uroczystość otworzył burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć, który nie krył radości z możliwości spotkania się z okazji tego ważnego dnia. Rozpoczynając wydarzenie, nie zabrakło humoru i ciepłych słów skierowanych do wszystkich zgromadzonych kobiet.
Drogie panie, bardzo się cieszę, że jak co roku możemy się tutaj spotkać. Muszę wam przyznać, że najpiękniejszy dzień w życiu burmistrza to jest, zgadnijcie jaki. Dzień Kobiet, właśnie. I to, że możemy się tutaj z państwem spotkać, że ja mogę się spotkać w gronie tak ślicznych, wspaniałych kobiet, liderek naszego życia społecznego, które są tutaj na tej sali, które na co dzień poświęcają się dla swoich mieszkańców, dla swoich rodzin, swoich mężów, chłopaków, partnerów. To wszystko pięknie wygląda. Za to z serca też chcemy dzisiaj wam dziękować. trzysta sześćdziesiąt pięć dni czekamy na taki dzień, żeby być razem z paniami. No tak trochę to wygląda jak takiej znanej polskiej komedii. Nie wiem, czy panie kojarzycie. Tam było same kobitki, nas tylko dwóch. Tu same kobitki, nas czterech.
Burmistrz w imieniu swoim oraz wszystkich mieszkańców gminy złożył paniom serdeczne życzenia, podkreślając ich ogromny wkład w rozwój i życie społeczności lokalnej.
Drogie panie, z okazji Dnia Kobiet chciałbym życzyć wam, aby ten dzień i każdy następny był tak samo piękny i wyjątkowy, tak jak wy jesteście wyjątkowe i niezwykłe. Chciałbym życzyć wam, byście spełniały swoje marzenia, by wasi bliscy byli waszą siłą i wsparciem, abyście w tym otaczającym nas czasami trudnym świecie odnajdywały radość istnienia, byście cały czas pielęgnowały waszą nieustającą pasję. Dziękuję wam za waszą bezgraniczną miłość, wasze zrozumienie i codzienną dobroć. Niech każdy, każda chwila, każdy wasz dzień kolejny i ten będzie dniem i momentem radości i dobrych myśli.
Na uroczystości pojawiły się reprezentantki trzynastu kół gospodyń wiejskich działających na terenie gminy, radne Rady Miejskiej, przedstawicielki Klubu Seniora, Rady Seniorów, Grupy Obrzędowej Zespołu Pieśni i Tańca Rochy, sekcji Emerytów i Rencistów Związku Nauczycielstwa Polskiego, członkinie Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, a także panie z Młodzieżowej Rady Miejskiej. W spotkaniu uczestniczyły również przewodniczące i sołtyski z gminy oraz dyrektorki szkół, przedszkoli i innych instytucji. Burmistrz zapowiedział, że w przyszłości warto rozważyć organizację spotkania w większym miejscu, aby mogło wziąć w nim udział jeszcze więcej kobiet z terenu gminy.
Gdyby tak podliczyć wszystkie panie, ja tego nie zrobiłem i to mój błąd, ale nie tylko panie, bo jak tu będę czytał, to jest sporo panów w kole gospodyń wiejskich, koła gospodyń wiejskich i tych osiedlowych. No nie zmieścilibyśmy się tutaj wszyscy, to jest, są delegacje tychże kół. Jak mi obiecacie, że wszystkie te zapisane panie, które są w tych wykazach, przyjdą na następny rok wszystkie, żeby pokazać ten potencjał wasz, to zrobimy to na hali widowiskowej spotkanie. Ale obiecujecie, że będą wszystkie? No chyba że jakieś tam usprawiedliwienie, że mąż zachorował albo coś w tym rodzaju. Jak obiecujecie, postaramy się coś wymyślić. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, bo ta sala też ma swój urok, to prawda, i wy, wy panie tak pięknie upiększacie to, to miejsce, to miejsce w dniu dzisiejszym. Naprawdę jestem szczęśliwy, uwierzcie mi, szczęśliwy, dumny z tego, że tak wspaniałe kobiety mieszkają i pracują dla naszych mieszkańców w naszym mieście, w naszej gminie. Więc z całego serca za tą obecność dzisiejszą wam dziękuję, ale dziękuję za ten codzienny trud, bo nie jest łatwo działać społecznie, to wszyscy wiemy. Dużo oczekiwań. Wiecie doskonale, że zawsze co by się nie zrobiło, zawsze ktoś się znajdzie, to skrytykuje, tak to jest w życiu. Chociażby się chciało jak najlepiej, ale tak to jest. Więc za ten trud, za to poświęcenie bardzo serdecznie dziękuję.
Jako wyraz uznania dla działalności lokalnych organizacji władze miasta przekazały każdemu kołu gospodyń wiejskich oraz stowarzyszeniom bony o wartości półtora tysiąca złotych na wsparcie ich inicjatyw. Podczas spotkania przybliżono sylwetki poszczególnych formacji, ich skład osobowy, zakres działalności oraz osiągnięcia. Tradycyjnie nie zabrakło miłych gestów i symbolicznych dowodów uznania. Kwiaty dla uczestniczek wręczali burmistrz Bogusław Kmieć, jego zastępca Marek Pająk, sekretarz gminy Jan Maroń oraz dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Marek Antosz. Po części oficjalnej przyszła pora na chwilę relaksu i dobrą zabawę. O uśmiechy na twarzach zgromadzonych kobiet zadbał góralski kabaret Truteń.
Bella, bella donna, piękno górolica, rączki ma złociste i różowe lica. Oczka jak sarenka, uszka jak zającek, cycuś jak jabłuszko, dupecka jak pącek. Cycusie jabłka dwa, kołysą się, Oba obwisłe jak skóra na starym psie, w oddali cudnie lśni tysiącem gwiazd. Mercedes metalik i do garażu wjazd. Bela, Bela Donna, sztuczną synką kłapie, nie poleży przy niej, bo okrutnie chrapie. Jedno oczko sarnie, drugie stare kury. Moja górolica z gofrowanej skóry. Popatrz cyprysów płot, za płotem dom. Na progu złoty kot, eurosami srom. W kościutkim gosku se z tysiącami. Aż mi się burzy krew. Oj Bela mi, oj Bela mi, Bela, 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 byle do wesela, a potem do lasa pójdzie znak golasa. Bela, Bela Donna.
Super, dziękujemy pięknie.
Gminny Dzień Kobiet w Sędziszowie Małopolskim był pełen ciepła, serdeczności i docenienia roli kobiet w życiu lokalnej społeczności. To święto pokazało, że wspólne spotkania i integracja to ważny element budowania silnej i zaangażowanej społeczności.